Byłem traktowany jak potwór za to, że pomogłem córce, kiedy złamała nogę. Kiedy wszedłem do studia baletowego, trzymając za rękę moją siedmioletnią córkę, byłem jedynym mężczyzną w pokoju. Zosia podskakiwała z radości. To był jej pierwszy dzień. Ale zanim jeszcze usiadłem, usłyszałem to. Po co dorosły facet miałby siedzieć w pomieszczeniu pełnym małych dziewczynek? Udawałem, że nic nie słyszałem. Po prostu znalazłem miejsce z tyłu i patrzyłem, jak moja córka biegnie, żeby dołączyć do innych dziewczynek. Kilka minut po rozpoczęciu zajęć podeszła do mnie kobieta. Grażyna, blondynka, ręce skrzyżowane, ani śladu uśmiechu. Która to pana? Wskazałem na córkę. Grażyna popatrzyła na mnie. A gdzie jej matka? Wolałbym nie mówić, ale ona nie może tu być. W rzeczywistości moja żona była na misji za granicą, ale nie miałem ochoty tłumaczyć spraw rodzinnych tej kobiecie. Wpatrywała się we mnie przez długą chwilę. Jej twarz wykrzywiła się, jakbym nasikał jej do płatków. Odeszła bez słowa i zaczęła szeptać do innych matek. Chciałem się bronić, podejść i oczyścić swoje imię, ale mogłoby to wywołać kłótnię i dać im amunicję, żeby potencjalnie wyrzucić Zosię, więc po prostu przeniosłem się do kąta, żeby zostać poza zasięgiem wzroku. Dziesięć minut później mój telefon zawibrował. S M S od szefa. Wyciągnąłem go, żeby odpisać. Niemal natychmiast usłyszałem krzyki. Ten zboczeniec nagrywa nasze córki. Podniosłem wzrok. Grażyna wskazywała bezpośrednio na mnie. Szczęka mi opadła. Instruktorka zatrzymała się i zaczęła podchodzić, podczas gdy Grażyna dalej krzyczała. Wszystkie dziewczynki, włącznie z Zosią, patrzyły. Powiedziałem instruktorce wszystko. Pokazałem jej telefon, że nie ma żadnego nagrywania, ale nawet na niego nie spojrzała. Nie chodzi o to, czy pan to zrobił. Chodzi o to, że te matki czują się niebezpiecznie. Gapiłem się, zbyt oszołomiony, żeby w ogóle odpowiedzieć. Za nią widziałem, jak twarz Zosi robi się czerwona. Musi pan poczekać gdzieś indziej podczas zajęć, powiedziała instruktorka, albo pana córka nie będzie mogła uczestniczyć. Najbliższa inna akademia była dwie godziny drogi. Zosia marzyła o tym od miesięcy. Przełknąłem dumę, zebrałem rzeczy i poszedłem na górę. Przez następne sześć tygodni siedziałem w sali historii baletu sam, poza zasięgiem wzroku. Mógłbym czekać w samochodzie, ale chciałem być wystarczająco blisko na wypadek, gdyby coś poszło nie tak. A potem się stało. pięćdziesiąt minut po rozpoczęciu zajęć. Głośne trzaśnięcie, potem krzyk mojej córki. Zbiegłem po tych schodach po trzy stopnie naraz. Moja córka leżała na podłodze. Jej stopa była skręcona na bok, kość napierała na skórę. Krzyczała tak mocno, że nie wydawała żadnego dźwięku. Pobiegłem w jej stronę. Wtedy Grażyna i dwie inne matki stanęły przede mną i utworzyły mur. Przykro nam z powodu pana córki, ale nie możemy pozwolić mężczyźnie zbliżyć się do naszych dzieci. Nie słuchałem ich. Przepchnąłem się. Nie brutalnie, tylko stanowczo. Uklęknąłem przy córce, kazałem jej oddychać. Zadzwoniłem pod sto dwanaście. Chwytała mnie za koszulę. Tatusiu, spraw, żeby przestało. Proszę, spraw, żeby przestało. Wtedy podeszła mała dziewczynka, może sześcioletnia. Uklękła i chwyciła moją córkę za rękę. Spojrzałem na nią. Dziękuję ci, skarbie. Dotknąłem delikatnie jej ramienia. Za mną natychmiast eksplodowały westchnienia i szepty. Potem głos Grażyny przez telefon. sto dwanaście. Jest tu mężczyzna, który molestuje dzieci. Karetka i policja przyjechały razem osiem minut później. Wsiadałem do karetki z Zosią, kiedy policjant złapał mnie za ramię. Grażyna krzyczała. Popchnął mnie. Chwycił moją córkę. Jej córkę. Małą dziewczynkę, która trzymała Zosię za rękę. Moja córka krzyknęła z noszy. Mój tatuś nic nie zrobił. Policjant spojrzał na mnie. Proszę pana, musi pan ze mną pójść. Próbowałem wyjaśniać, ale każde słowo było uciszane przez krzyki Grażyny. Policjant sprawdził mój telefon. Nic. Westchnął. Muszę pana jednak zabrać. Zakuł mnie w kajdanki. Drzwi karetki zaczęły się zamykać. Tatusiu, nie, proszę. Moja córka wyciągnęła do mnie rękę. Ból przeszył jej stopę i opadła z powrotem na nosze. Jej ręka wciąż była wyciągnięta do mnie, kiedy drzwi się zatrzasnęły. Na komisariacie Grażyna już tam była, z rzecznikiem pokrzywdzonych. Minąłem ją w kajdankach. Siedziałem w pokoju przesłuchań trzy godziny, podczas gdy Zosia była gdzieś sama w szpitalu. Wreszcie drzwi się otworzyły. Wszedł policjant z laptopem. Studio taneczne przesłało nagranie z monitoringu. Pokazywało wszystko. Mnie biegnącego, Grażynę i dwie matki blokujące mnie. Córkę Grażyny podchodzącą i trzymającą moją córkę za rękę. Nic podejrzanego. Policjant zdjął mi kajdanki bez słowa. Wyszliśmy do holu. Grażyna wciąż tam była ze swoim rzecznikiem, a teraz także z córką. Policjant włączył nagranie. Proszę pani, zablokowała pani ojcu dostęp do jego rannej córki. To zagrożenie dla dziecka. Twarz Grażyny zbladła. Nie, kąt jest zły. A nawet jeśli nie robił niczego dziwnego, to po co w ogóle tam był? Dlaczego jej matka jej nie zaprowadziła? Wystąpiłem do przodu, bo jest na misji. Służy naszemu krajowi, chroniąc nasze bezpieczeństwo. Usta Grażyny się otworzyły. Nic z nich nie wyszło. Próbowała się otrząsnąć i chwyciła córkę. Powiedz im, kochanie, powiedz im, co ci zrobił. Dziewczynka popatrzyła na matkę, potem na policjantów. Nic mi nie zrobił. Tylko powiedział dziękuję, kiedy trzymałam moją przyjaciółkę za rękę. Cisza. Mamo, dlaczego znowu kłamiesz na jego temat? Twarz Grażyny się załamała. Policjant odwrócił się do niej. Proszę pani, składanie fałszywych zeznań policji to przestępstwo. Musimy porozmawiać. Wyszedłem i pojechałem prosto do szpitala. Moja córka nie spała. Stopa w gipsie. Metalowe szpilki trzymające kości razem. Wiedziałam, że wrócisz, tatusiu. Pozwałem studio za dyskryminację i zaniedbanie. Sprawa została załatwiona polubownie za trzy miliony złotych.